Tęskniliście za reprezentacją Polski, bo ona chyba za Wami już tak. Rozpoczynamy najważniejsze eliminacje do najważniejszego turnieju w historii piłki nożnej, czyli do mundialu, który w następnym roku odbędzie się w Ameryce Północnej, w Stanach Zjednoczonych, Meksyku i Kanadzie. Naszym pierwszym rywalem jest reprezentacja Litwy i na to spotkanie serdecznie Was zapraszam. Mecz, który rozpocznie się o godzinie 20:45 na Stadionie Narodowym, inauguruje naszą eliminacje krótkie, bo krótkie w pierwszy raz w historii mamy tak, że eliminacje potrwają raptem kilka miesięcy. Inauguracja właśnie reprezentacji Polski to mecz w Warszawie u siebie z reprezentacją Litwy. No długo nie trwał ten rozgardiaż pomiędzy PZPN-em a reprezentacją. Wiemy już oficjalnie, że oczywiście zagramy na Stadionie Narodowym. Nie trzeba się martwić o to, na jakim stadionie reprezentacja tutaj zagra. Mam nadzieję, że będzie on szczęśliwy w tym spotkaniu, a mierzymy się oczywiście tutaj z naszymi sąsiadami. Litwini zajmują miejsce 142 w rankingu FIFA. Jeśli chodzi o poprzedni rok, nie mają go za udanego, przynajmniej tak mogą powiedzieć, bo grając w dywizji C Ligi Narodów przegrali wszystkie mecze i spadli do dywizji D, więc na pewno tak jak my nie mamy udanej inauguracji poprzedniego sezonu Ligi Narodów, tak Litwini nie mogą o tym dobrze powiedzieć. Ale nie jest to dla Litwy na pewno jakieś duże zmartwienie. Przyjechali tutaj pełni nastawieni, pełni optymizmu. Trener reprezentacji na konferencji prasowej wspominał, że chciałby nawiązać do tego, co zrobiła chociażby Mołdawia w poprzednich spotkaniach z reprezentacją Polski w ramach eliminacji do Mistrzostw Europy do Niemiec. I my dobrze pamiętamy te mecze, no nie skończyły się dla nas dobrze, dlatego Litwini chcieliby nawiązać tutaj swoją grą do tego, co wówczas wyczyniła nam Mołdawia, chociażby w tym meczu u siebie, gdzie prowadząc 2-0 przegraliśmy z nimi 3-2. I Litwini mają oczywiście tutaj przede wszystkim, no, nie ukrywajmy, no nie mają atutów piłkarskich dużych, tak? Ich piłkarze składają się raczej z rodzimej ligi litewskiej, a też niektórzy, chociażby na konferencji prasowej, można taki mieć przykład, występują w naszej lidze i był na przykład na konferencji był piłkarz Radomiaka Radom, także to też pokazuje, z kim mamy obecnie do czynienia. Jeśli chodzi o nasz tutaj skład, no to trener Michał Probierz już w trakcie konferencji, chociażby tej przed meczem, ale i też wcześniej kilka dni rozmawiając z dziennikarzami, poinformował, że Łukasz Skorupski będzie tutaj naszym jedynką, jeśli chodzi o bramkę. To też pokazuje, że chyba trener na niego będzie stawiał, jeśli chodzi o tę eliminację. No, oczywiście zobaczymy, bo ta Walka o pierwszego bramkarza jest u nas dosyć zacięta i praktycznie każdy bramkarz mógłby obecnie wystąpić chociażby w takim meczu, ale też myślę, że i w samych eliminacjach. Wiedzieliśmy też od kilku dni, że nie wystąpi para nasza z Mediolanu, czyli Piotr Zieliński i Nikola Zalewski, którzy no niestety, ale zmagają się z kontuzjami, muszą się wyleczyć, muszą dojść do zdrowia, więc siłą rzeczy no, nie będą w stanie pomóc dzisiaj naszej reprezentacji. I dowiedzieliśmy się również, że Paweł Dawidowicz nie zagra w spotkaniu z Litwą. Podobno jest szykowany na poniedziałek na mecz z reprezentacją Malty, ale czy tak będzie, no to oczywiście będziemy wiedzieć w poniedziałek. Jeśli chodzi o reprezentację, no to tutaj musimy stawiać na jedno ważne ogniwo, a jest nim oczywiście nasz kapitan Robert Lewandowski, który no, ma obecnie chyba najlepszy sezon u siebie w Barcelonie. Jest liderem, jeśli chodzi o klasyfikacji Króla Strzelców La Ligi. Jego Barcelona prowadzi w lidze, jest na pierwszym miejscu i pewnie zmierza po Mistrzostwo Hiszpanii, ale i w Lidze Mistrzów radzi sobie dobrze. Robert na pewno tutaj ma też chrapkę na bycie królem strzelców chociażby Ligi Mistrzów, więc kiedy jak nie teraz liczyć na naszego kapitana i to jeszcze z takim przeciwnikiem. Jeśli chodzi o mecz, no to co tu dużo ukrywać. Ja liczę na dobre spotkanie, mam nadzieję, że zagramy dobre spotkanie. Przede wszystkim zagrajmy je na zero z tyłu, bo niestety, ale to jest naszą największą bolączką w ostatnich spotkaniach, gdzie nie potrafimy utrzymać w ryzach naszych szeregów obrony i te mecze kończą się niestety zawsze stratą bramkową. A dzisiaj jest szansa ku temu, żeby właśnie być może zmienić tą przykrą statystykę i zacząć po prostu wygrywać bez utraty bramki. A to jest też ważne, bo gramy właśnie w poniedziałek też z reprezentacją Malty, więc mamy szansę na zrobienie czegoś historycznego. Ponownie możemy nawiązać do tego, co zrobiła reprezentacja za kadencji Jerzego Engela, która wygrała swoje pierwsze dwa mecze, zdobywając 6 punktów. My mamy ku temu też duże szanse, no bo gramy raczej, no nie oszukujmy się, chyba z najłatwiejszymi rywalami obecnie w naszej tabeli grupy G. No wciąż czekamy na to, z kim tak naprawdę dojdzie nam zagrać po przegranym meczu Hiszpania-Holandia w niedzielę. Tego już się dowiemy, więc długo nie będziemy czekać. W poniedziałek oczywiście już o tym sobie dłużej porozmawiamy, więc no co tu dużo mówić. Liczmy po prostu na dobry mecz, na spokojny mecz, bez jakichś tam emocji większych, żeby to było po prostu pewne 3 punkty, które będziemy mogli odnotować i zagrajmy po prostu swoje. A skoro mowa o graniu, no to nie tylko my oczywiście gramy, bo również inne reprezentacje zmagają się teraz w trakcie eliminacji do Mistrzostw Świata i poznaliśmy pierwszy zespół, który awansował do Mistrzostw Świata w następnym roku, nie będący oczywiście gospodarzem. I chodzi tutaj o reprezentację Japonii. Kraj kwitnącej wiśni bez problemu poradził sobie ze swoją tutaj grupą, wygrał ją już, bo to już jest pewne, że ją wygra, a na dopięcie tych eliminacji pokonał u siebie Bahrajn 2-0, więc zobaczymy tutaj Japończyków, naszych starych znajomych, chociażby z Mistrzostw Świata 2018 roku z Rosji, gdzie mieliśmy okazję z nimi zagrać w fazie grupowej. No, będziemy mogli ich znowu zobaczyć za rok. No to też jest taka abstrakcja. Oni już awansowali i czekają praktycznie półtora roku na Mistrzostwa Świata. My dopiero musimy się na nie jeszcze zakwalifikować, a też przecież pewnego miejsca na ten mundial nie mamy, więc no to też jest taki śmieszny paradoks. W trakcie tych dni mundialowych, jak to tak nazywam, będziemy poznawać kolejne reprezentacje, które zasilą szeregi. Chociażby w strefie azjatyckiej mamy taką reprezentację jak Iran, która jest półtorej nogi, jeśli można by tak rzec, do awansu. No, kto jak kto, ale ja na przykład bym chętnie zobaczył mecz Iran-USA na amerykańskiej ziemi. Mogłoby być ciekawie. Mamy również w poniedziałek kolejnego będziemy mieć historycznego reprezentanta, bo strefa Oceanii po raz pierwszy w historii będzie mieć stałego przedstawiciela na mundialu i tutaj rano, chyba bodajże jakoś bardzo rano poznamy właśnie pierwszego przedstawiciela. Mecz Nowa Kaledonia z Nową Zelandią, tak się zapowiada, ale też i dla przegranego może być tutaj coś ciekawego, bo będzie grał w barażach interkontynentalnych, więc wciąż jest szansa, że będziemy mieć nawet dwóch przedstawicieli tej strefy właśnie piłkarskiej. I mam nadzieję, że poznamy również niedługo też kogoś z Ameryki Południowej, bo tam Argentyna ma największe szanse, żeby bodajże jeżeli do środy wygra dwa mecze, ma szansę właśnie zostać kolejnym zespołem, który awansuje do mundialu, a no kto jak to, ale mistrz świata właśnie powinien pokazać swoją potęgę i awansować jako jeden z pierwszych. Dobrze, nie będziemy się już rozwodzić na temat meczu Polska-Litwa. Wygrajmy go i miejmy spokój, zgarnijmy te 3 punkty i jedźmy dalej. A kolejny mecz i kolejne omówienie już teraz zapraszam Was na poniedziałek razem z Bartkiem. Omówimy dla Was mecz pomiędzy polską reprezentacją a reprezentacją Malty. Te spotkanie oczywiście również o godzinie 20:45 na Stadionie Narodowym. Jeżeli macie chęć, okazję, to serdecznie zachęcam do komentowania dzisiejszego spotkania. Piszcie swoje typy, Piszcie swoje przemyślenia na temat spotkania, piszcie, jak Wam się mecz podobał. My oczywiście będziemy tutaj z Wami ewentualnie na ten tematy dyskutować. Jeżeli jesteście nowi, to serdecznie zachęcam do subskrybowania naszego kanału, bo dzięki temu pomagacie nam w rozwoju, chociażby to, żeby przyszłoroczny mundial był dużo ciekawszy niż nagrywanie go ze studia, więc mam nadzieję, że będziecie chętni nam pomóc w tym przedsięwzięciu, za co już teraz w swoim, jak i Bartka imieniu serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam na nasze media społecznościowe, znajdziecie nas na Xie, Instagramie oraz TikToku pod nazwą Bramkostrzelni. Ja Wam życzę udanego spotkania i mam nadzieję, że w dobrych humorach będziemy się widzieć z Wami wszystkimi w poniedziałek na kolejnym omówieniu kolejnego spotkania eliminacyjnego. Do zobaczenia.